I danie mamy gotowe i życzę smacznego. Witajcie na naszym kanale. Bardzo cieszymy się, że oglądacie nasze filmiki. Dziękujemy za subskrypcję i za łapki w górę i za komentarze. W dzisiejszym filmie, tak jak obiecałem, pokażę Wam, co można zrobić z czosnku niedźwiedziego. Tak, dzisiaj ugotuję. W zasadzie to nie będę gotował nic. <laughs> Muszę tu ustawić sam.
Dzisiaj zrobię dla Was całe danie. Będą to knedle i polędwica w sosie czosnkowym. To znaczy nie, polędwica w sosie z czosnku niedźwiedziego i do tego jeszcze zrobię pesto. Ponieważ to pesto będę również potrzebował do sosu. I tyle.
Między czosnkiem niedźwiedzim a liściami konwalii jest różnica, to znaczy, już to jest teraz mokre, to tak nie widać, ale tutaj będziecie widzieć lepiej. Od dolnej części liścia jest matowy i wystaje mu tutaj grzbiet tej łodygi tutaj. Tak widać, jak wystaje. Także to jest wielka różnica między tymi liściami trującymi konwalii. Czosnek jak się tak niedźwiedzi potrze, to naturalnie od razu i powącha, to czuć ten zapach czosnku, taki bardzo intensywny. Także ja sobie teraz ten czosnek niedźwiedzi umyję i będę Wam dalej pokazywał. Jola, jedna z naszych widzek, zadała pytanie, więc będę teraz odpowiadał i przy okazji opowiem coś o właściwościach czosnku niedźwiedziego. Czosnek niedźwiedzi można przechowywać w różne sposoby. Po pierwsze, można go posiekać i zamrozić. Po drugie, zrobić pesto, tak jak pokazywałem na filmie. Po trzecie, można marynować liście. Do tego układamy te liście dość gęsto w słoiku, posypujemy solą, zalewamy przygotowaną gorącą wodą, ale nie wrzącą. Zamyka się zakrętkę, obraca się do góry nogami i w ten sposób możemy dłużej przechowywać ten czosnek. Dobrą metodą robienia pesto jest solenie tego czosnku i dodawanie cytryny. To pozwala na to, że takie pesto możemy bardzo długo przechowywać. Cebulę podsmażamy na maśle. Już mi się cebulka zarumieniła i teraz zalewam to mlekiem. Tylko raz zagotować. Zalewamy nasze bułeczki. Zamieszamy teraz sobie.
Dorzucimy sobie tutaj teraz czosnek. Dość mocno trzeba posolić. Pieprzu. I nie może zabraknąć oczywiście gałki muszkatołowej. Trochę ją zetrę sobie. Najlepiej robić to rękami, bo już teraz to mleczko nie jest takie gorące, dlatego już sobie mogę rękami to mieszać. Masa już nie jest taka gorąca, teraz mogę wbić dwa jajeczka. To nie będzie jednolita papka, tylko pod palcami czuć kostki bułki. Żeby zagęścić masę, dodaję bułki tartej. Około 3 łyżek. Odstawiamy sobie na 15 minut i później będziemy formować knedle. Jak nie chcecie, żeby się te knedle kleiły do blaszki, no to sobie można posmarować olejem. Wody używamy po to, żeby knedle nie kleiły się do rąk. I teraz wielkość możecie sobie sami ustalić, jakie chcecie. Ja mniej więcej zdecydowałem się na taką wielkość. Ugniatamy dobrze, przyciskamy i kręcimy sobie w ręce taką kuleczkę. Do tego postawię sobie wodę w garnku, doprowadzę ją do gotowania, później obniżę temperaturę, żeby ta woda bardzo się nie bulgotała, bo nam nasze knedle mogą się rozpaść. Będą się lekko gotowały około 15 do 20 minut. Przez jajka one trochę nam wyrosną. Jak widzicie, one takie dość duże wyrosły.
Ta gruntmasę pozostaje taka sama. Ja w tym wypadku dałem tutaj ten czosnek niedźwiedzi, ale wy możecie sobie innych rzeczy używać. Pieczarki, możecie sobie robić to z boczkiem, z cebulką, także są różne sposoby na zrobienie tego. Legenda mówi, że czosnek niedźwiedzi dlatego się tak nazywa, bo niedźwiedzie po przebudzeniu się ze snu zimowego od razu tą roślinę jadły. Ta roślina ma bardzo dużo dobrych właściwości i zawiera 3 razy więcej witaminy C jak pomarańcza. Ma bardzo dużo żelaza, no po prostu jest naprawdę bardzo zdrową rośliną i no polecam. W zależności ile osób u Was będzie jadło te danie, tym mniej więcej cebuli albo więcej tych wszystkich dodatków. Tak, cebulkę już sobie pokroiłem. Teraz kawałek selera. Może ja Wam powiem, dlaczego seler. Seler jest w kuchni jednym z takich warzyw, które naprawdę dają dużo smaku. Dlatego polecałbym dla Was sól z selera jest bardzo dobrym przenośnikiem smaków. Także ja dodaję prawie do każdych sosów seler. Też sobie kroję na taką małą kosteczkę. I teraz obrałem sobie tutaj jednego ziemniaka. Dlaczego daję tego ziemniaka do tego sosu? Ziemniak w kuchni wykorzystywany jest do zagęszczania zup i sosów. Jedną część tego czosnku niedźwiedziego kroję sobie na drobne kawałeczki, a tą drugą część zrobię z tego pesto. Od razu Wam pokażę, jak się takie pesto robi. Pesto będziecie mogli sobie przechowywać w lodówce i używać do innych potraw, albo jeszcze Wam w innych filmikach pokażę, jak się robi inne rzeczy z tego czosnku.
I tak jak Wam mówiłem, do tego sosu mam tutaj seler, ziemniaczka, cebulkę, marchewkę, ten czosnek niedźwiedzi i do tego będę potrzebował wywar z warzyw. Przeczytałem o tej roślinie i na przykład wiem, że zawiera bardzo dużo witaminy B i C. Nie wiedziałem, że siarka jest tak ważna dla naszego organizmu. I ta siarka pomaga organizmowi oczyszczać organizm z wirusów, z bakterii. Bardzo zdrowa roślina i przede wszystkim ta roślina jest dobra na choroby nadciśnieniowe, tak jak czosnek zresztą i sercowe. I zapobiega miażdżycy. Mega zdrowa roślina i bardzo ją polecam. Podsmażyłem sobie tutaj lekko te wszystkie produkty i zalewam sobie wywarem z warzyw. Tak, i to sobie zostawiamy i gotujemy, aż będzie miękkie. Warzywa już mamy miękkie i teraz sobie dodaję tego czosnku niedźwiedziego. Po wrzuceniu od razu możemy sobie to odstawić do miksowania. Zmiksowanego sosu dodaję jeszcze czosnku niedźwiedziego i śmietany. Ja Wam zaraz pokażę, jak się robi pesto, które można też dodać do tego sosu, żeby było bardziej intensywne. Do tej prostej bazy pesto potrzebujemy tylko 3 składniki, w tym przypadku czosnek niedźwiedzi, oliwy z oliwek i sól. Ja w tym przypadku używam soli himalajskiej, ale można używać całkiem normalnej soli. Najlepiej dajemy sobie do takiego słoiczka. Ten słoiczek warto sobie wcześniej wyparzyć. Ważne jest, żeby oliwa pokrywała całe pesto, żeby na górze była oliwa. W ten sposób możecie sobie przechowywać dość długi czas. Przechowuję to mniej więcej miesiąc, ale są ludzie, którzy mówią, że 2-3 miesiące można sobie to trzymać. Ważne jest, żeby po każdym użyciu znowu sobie dolewać tej oliwy tutaj do środka, żeby ona pokrywała całe pesto.
To kosztuje 3 euro, a my mamy w lesie za darmo.
To <laughs> znaleźliśmy czosnek niedźwiedzi.
<laughs> No, a to, zobacz, a to kosztuje cała kista, to, co ja mam zebrane może w 10 minut, jak lepiej podrośnie.
Jesteśmy... No.
10 minut zebrane, 27 euro, zobacz.
Aha, 27 euro brutto.
No, bo to jest ze sztoja.
No. Także zobaczcie, jaki cenny jest czosnek niedźwiedzi.
Co w lesie rośnie.
Co w lesie rośnie za darmo. Pomysł na biznes.
Idea na pomysł na biznes.
<laughs>
I teraz sobie ją tylko przyciskam. I teraz mam taki specjalny do tego młoteczek, który nam te wszystkie żyłki, które są tutaj w środku, przecina. Dlatego używam coś takiego. Tak jak widzieliście, ja tylko je doprawiałem solą i pieprzem. Polędwiczki już mam usmażone. I teraz sobie tylko odleję ten olej, który jest tutaj w środku, żeby nasze danie nie było za tłuste. W sposób przygotowane mięsko zalewamy sobie naszym sosem. I teraz to mięsko z tym sosem możemy przez minutkę podgotować. No i według mnie mogłoby być więcej smaku tego czosnku niedźwiedziego i teraz właśnie będziemy mogli użyć naszego pesto. Tak jak mówiłem, w zależności od tego, jak Wam będzie to smakować. Polędwica nie musi być dużo gotowana, bo jest bardzo mięciutka. Przewaga w tym zalaniem tego mięsa sosem jest taka, że naprawdę można to używać nawet na drugi dzień. Jeżeli leży ta polędwica w sosie, nie będzie ona jutro sucha. Jeżeli Wam się nasz filmik podobał, no to jak zwykle łapka w górę, a dla tych, którzy byli u nas nowi, prosimy o subskrypcję i komentarze. W następnym odcinku Wam pokażę, jak się robi zupę z czosnku niedźwiedziego. Pa!
Coś się wybierze, panie prezydencie.
Angela Merkel? <laughs> Ale nie, później nie puszczaj tego.